Sopelek. Jak go zrobić? Dzisiaj właśnie chcę Wam pokazać, jak zrobić taki sopelek igłą, chociaż będę też pokazywać, jak go zrobić czółenkiem. Ale zacznijmy od igły. Chciałam Wam na początek y, omówić y, wzór. Jak widzicie, tutaj są takie, taki jest łańcuszek i tego jeszcze w zasadzie tak bardzo blisko, blisko Wam nie pokazywałam, więc tu przy okazji Wam to pokażę. Te kółeczka się nazywają tak zwanymi fałszywymi kółeczkami albo mm, kółeczka odwrócone, no różnie to nazywają, ale pokażę Wam, na czym to polega. Zaczynamy wzorek, ten wzorek tutaj i jeszcze Wam powiem przy okazji, o, że wszystkie wzorki, te wszystkie cyferki to oznaczają ilość węzełków, a kreseczki to są, to są pikotki. Także tak się czyta wzorek. Wzorek macie udostępniony w poprzednim poście, także jeżeli chcecie ze mną robić, cofnijcie się i sobie ściągnijcie, czy zapiszcie, czy też, czy też udostępnijcie na własnej osi, to wtedy będziecie mieli go pod ręką. I teraz zaczynamy już robić. Trzeba do zrobienia tego sopelka potrzebujemy na początku jednej igły, ale potem będziemy potrzebować jeszcze jednej igły, także musicie mieć tutaj dwie igiełki, no i oczywiście szydełko i oczywiście no kordonek, bo z czegoś trzeba robić. No i bardzo przydatna jest tutaj w tym wypadku nawlekacz, dlatego że będziemy tę, tą nitkę wywlekać i z powrotem nawlekać. Ale zacznijmy od początku. Zaczynamy w tym miejscu, tak jak mówiłam, i tutaj robimy zwyczajne kółeczko z pięciu, z pięciu węzełków, pikotka i pięciu węzełków. Jeszcze jedno, pamiętajcie, że tu nawlekamy dosyć dużo, na igłę nawlekamy dosyć dużo nitki. Ja tutaj mam nawleczone także z, od końca nitki, od tutaj, od końca, popatrzcie jak ciągnę i ciągle jeszcze jest podwójnie, od końca tej nitki. Kończy mi się tu zaraz, ale już się skończyła i teraz tu to będzie jakieś dwa metry. O, tak jak mówię, zaczynamy od tej końcówki na jakiejś, na jakiejś długości dwóch metrów. Oczywiście tu sobie podciągamy, na, żeby ona się nam tutaj nie pojawiła. Zaczynamy od tego, od tego pierwszego kółeczka. Ja to zabiorę. Pamiętajcie, że macie wzorek do udostępniony i tutaj on niewiele nam tu pomoże, a jednak będzie nam lepiej widać.
dwa, trzy, cztery i pięć. Jeden pikotek i znowu pięć. Jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. I tutaj normalnie zaciągamy to w kółeczko, czyli ciągniemy, tu nam się robi ta pęteleczka i robimy kółeczko. No i teraz jest właśnie to, że teraz musimy zrobić kółeczko, które nam się tutaj skończy z tej strony. I to są tak zwane właśnie te fałszywe kółeczka. Kółeczko jest takie samo na wzorze, we wzorze, jak widzicie, jest to też pięć i pięć, czyli zaczynamy robić normalnie, robimy pięć węzełków, jeden, dwa, trzy, cztery i pięć. Mamy tutaj pięć węzełków. Widzicie, jak to wygląda. Tu się są parki wszędzie widoczne. Pokazuję Wam, bo to jest ważne. I teraz wywlekamy tutaj nitkę. Tą naszą nitkę wywlekamy z igły. No, po prostu ją sobie tutaj na boku zostawiamy, wywlekamy. Igłę odwracamy. O tak. Tak, żebyśmy tutaj mieli tą końcówkę, tą dziureczkę od lewej strony. Przesuwamy sobie całą robótkę troszeczkę na ten koniec i zaczynamy robić tym końcem igły. Tym i tym. Oczywiście, patrzcie, tutaj jest ta nitka, więc tu bliziutko zaczynamy tym końcem. Tylko spójrzcie teraz to, co Wam przed chwilą pokazywałam. Zobaczcie, tutaj mamy tak jakby jedną półparkę. I dlatego właśnie z tego powodu zaczynamy od tej drugiej części półparki, drugiej części węzełka. Czyli te węzełki zaczynamy od tej drugiej i robimy tak. Jeden i zaczynamy od drugiej i z przodu dwa i od tej drugiej części trzy, od tej drugiej części i pierwsza cztery i od tej drugiej części i pierwsza pięć. I teraz popatrzcie, ja jeszcze tu Wam pokażę. Zobaczcie, tutaj mamy tak jakby tu jest jeden i tu jest jedna niteczka. Tutaj gdzieś nie dociągnęłam, zrobiło mi się tak jakby, tak jakby mały pikotek, ale on jest niepotrzebny, bo ja patrzę w kamerkę, dlatego tak czasami wychodzi. I zobaczcie, te tutaj się nam łączą. Jest Także tak to wygląda robienie fałszywego kółeczka. Ja to jeszcze na jednym kółeczku Wam pokażę, bo to jest właśnie taka nowość. Więc yy, tak. I teraz odwracamy z powrotem i musimy właśnie z powrotem nawlec. To, co Wam powiedziałam, że tutaj będziemy wywlekać i nawlekać igłę, yy, yy, czyli nitkę do... Yy, więc ten nawlekacz oczywiście nam się przyda, bo wiadomo, że łatwiej jest nawlekaczem niż i już. Już mamy nawleczone i zaciągamy kółeczko. I mamy to fałszywe kółeczko. Tutaj oczywiście robimy. To jest kółeczko, więc wchodzimy i mamy kółeczko. Zobaczcie, już są dwa kółeczka. I następne kółeczko, następne kółeczko jest już złożone z sześciu i ono też ma nam się tutaj z tej strony skończyć, więc tak samo postępujemy jak z tym pierwszym. Jeszcze raz Wam pokazuję. Pierwsza część tego kółeczka robimy normalnie sześć węzełków według tego wzorku, jak tam macie. Czyli tak, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. Tu macie sześć. I teraz co? Wywlekamy. Wywlekamy tą nitkę. Zobaczcie, tutaj tą nitkę wywlekamy, odwracamy igłę w ten sposób. Także mamy tutaj do robienia tą końcówkę z y, uszkiem. Przesuwamy sobie troszkę, żeby nam było wygodniej. Tu mamy blisko tą nitkę i tą nitkę zaczynamy robić. Y, Tą nitką zaczynamy robić węzełki. Tylko nie zaczynamy robić w ten sposób, dlatego że tu musimy zacząć od tej drugiej części. Od tej drugiej części, czyli będzie jeden i teraz dwa, od tej drugiej części węzełka trzy, cztery, pięć i sześć. Zobaczcie, jak tu wygląda z tej strony. Spójrzcie, nie ma tutaj, te wszystkie węzełeczki są równiutkie. Jeszcze nie przewróciliśmy, czyli tu mamy jedno i tu mamy jedno. I teraz odwracamy, żeby znowu ciągnąć tą niteczkę, którą tu mamy, z powrotem do uszka.
O, widzicie, jest. No to chcę wszystko bardzo blisko Wam pokazać, żeby to było jasne. Nawlekamy po prostu i dopiero, i dopiero będziemy mogli zrobić z tego kółeczko. Nawlekamy. Już nam nawlekacz niepotrzebny. Po to właśnie nawlekamy z powrotem, żeby zaciągnąć kółeczko. I zobaczcie, zaciągamy. Ta, już wszystkie te pierwsze części, y, y, wiecie, jak to wygląda, te wszystkie węzełek i tak dalej. Jeżeli ktoś nie wie, to zapraszam, na sploteczkach są, y, są filmiki od podstaw, od pierwszego, y, od pierwszej lekcji. I jeszcze raz od początku pokazuję Wam, jak się robi fałszywe kółeczko. Czyli kółeczko, które się zaczyna tutaj, tak jakby, jeżeli jesteśmy tutaj, a musi nam się skończyć z tej strony. Czyli tak jakby teraz chcemy, żeby ono nam się tutaj skończyło, żeby te niteczki były w tym miejscu. Więc zaczynamy normalnie. Następny w naszym wzorku to też sześć węzełków. Kółeczko takie samo, jak robiliśmy przed chwilą, czyli po prostu sześć węzełków zaczynamy robić zwyczajnie. Tu mamy już cztery, pięć i sześć. Jak zrobić węzełek? Pomalutku macie na sploteczkach. Wywlekamy nitkę, odwracamy. Tak patrzę, żeby Wam to pokazać dobrze. Odwracamy igłę. Teraz mamy tutaj, mamy uszko. Tu o, jest dziureczka, widzicie, jest uszko. Przesuwamy troszeczkę ten, tą robótkę na tej igle, żeby nam po prostu było wygodnie złapać w ten sposób. I teraz, i teraz nie robimy tak, tylko kładziemy palec na nitkę i robimy, zaczynamy od tej części. Jeden i to jest, zaczynamy od tej części. I dwa, i trzy, i cztery, i pięć, i sześć. I teraz pokażę Wam, jak to wygląda ładnie na mm, igle. Zobaczcie, tu jest tak jakby jedno i tu jest jedno, ale tu na środku nie ma, nie ma, też jest pełne, pełny, tak jakby pełny węzełek.
Bo gdy, jeżeli zaczniecie odwrot, normalnie od pierwszej części, to tutaj będzie tak jakby jedna, dwie jednakowe części. No ale to i teraz odwracamy tu z powrotem. Już mamy tutaj y, uszko, już mamy tutaj, zaraz muszę tutaj, o, już mamy go tutaj i po prostu nawlekamy. To nie jest bardzo skomplikowane, chociaż jak tak mówię dużo, to się wydaje takie skomplikowane, ale nie. Jak zaczniecie robić, to zobaczycie, że to absolutnie nie jest skomplikowane. Nawlekamy, dlatego mówię, że nawlekacz dziś tutaj się dosyć y, przydaje, no bo nawet kilka razy nawlekając, to niteczka się nam robi y, troszeczkę postrzępiona, więc... I oczywiście to jest kółeczko, więc to po prostu zaciągamy w kółeczko. Ja tak myślę, że zobaczcie, to już jest tu, jesteśmy tutaj i teraz może troszeczkę przyspieszę, ale pokażę Wam, jak to ma wyglądać, bo byliśmy tutaj, jesteśmy tutaj w tym miejscu i teraz będzie jeszcze trzy takie same kółeczka po osiem z jednej, osiem z drugiej i potem będzie już to kółeczko, które tutaj się też kończy, ale już będzie trochę większe. No ale, ale zróbmy jeszcze to jedno z ośmiu. I zawsze patrzcie, żeby ta nitka nie była skrzyżowana. Jeżeli zaczynamy już normalnie robić, czyli prawa ręka, ta nitka, ta nitka ma iść, żeby to było widać, chcę. Zobaczcie, ta nitka jest od kłębka, a ta nitka, ta nitka jest od kłębka. Nie chcę, żeby to było pomieszane. O, zobaczcie, ta nitka jest od kłębka, ta nitka jest od igły. Prawda? I to musi tak być. Tak zawsze, żeby tutaj nam nie było, nie skręciło się. I teraz robimy tych osiem węzełków. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I tutaj wywlekamy, odwracamy i zaczynamy od drugiej części węzełka i też robimy osiem węzełków, tylko że zaczynamy od tej drugiej części, czyli tak jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I spójrzcie, jak to wygląda. I odwracamy z powrotem i nawlekamy nitkę, zaciągamy kółeczko. Ale to już widzieliście kilka razy i ja tak będę robić dalej. Tak róbcie sobie do momentu, do tego momentu, a właściwie to jeszcze i ten, tutaj zostawiając malutkiego pikotka, pikotka na łączenia. Spotykamy się, spotkam się w następnej części, zacznę pokazywać Wam w tym miejscu i powiem Wam, gdzie, w jaki sposób dalej kontynuujemy tą robótkę. Dzisiejszy odcinek to koniec, na dzisiejszy odcinek to na ten, może jeszcze dzisiaj będzie drugi, ale w tej chwili to y, na razie tyle. Ja za chwilę to udostępnię i możecie zaczynać robić. Powodzenia!